Cześć, witam Was na kanale Pogadajmy o komiksach. Długo mnie nie było, ponieważ rok 2020 okazał się być dla mnie niezwykle trudny i wydarzenia, z jakimi musiałem się zmierzyć, no w zasadzie odebrały mi chęć czytania komiksów. Tym bardziej nie miałem ochoty nagrywać żadnych filmików. No ale całe szczęście ten cholerny rok 2020 się skończył i szczerze liczę, że kolejny okaże się lepszy, dlatego też postanowiłem wrócić do swojej pasji, no i ponownie wziąć się za czytanie. Przez cały ten okres, kiedy nie nagrywałem, w zasadzie cały czas kupowałem komiksy, które wychodziły. No, w wyniku czego uzbierała mi się całkiem pokaźna kupka wstydu. Może w ciągu roku nadrobię to wszystko, więc będę miał o czym gadać. <laughs> No a zacząć postanowiłem od czegoś, co stało na mojej półce w zasadzie już od 2 lat i dzisiaj dopiero rozfoliowałem ten komiks, zagłębiłem się w lekturę. Nie jest to komiks nowy, bo zastałem w nim uniwersum DC lat 80. No i zawitałem do Gotham City, żeby móc przekonać się, jak wyglądały początki działalności Batmana. Nie mowa tu jednak o roku pierwszym Franka Millera, który to fenomenalnie przedstawił nam genezę nietoperza w postkryzysowej rzeczywistości. Mówię o komiksie, którego tytuł sugeruje, że jest on kontynuacją roku pierwszego, choć tak po prawdzie fabularnie oba te tytuły w żaden sposób się ze sobą nie łączą. No i przed Wami historia zaprezentowana pierwotnie w amerykańskich zeszytach Detective Comics od numeru 575 do 578 z 1987 roku. No, mogłem ją poznać dzięki zakupowi hardcovera wydanego z okazji 30-lecia powstania tej opowieści. No i przed Wami Batman Year Two, czyli rok drugi. To wydanie zbiorcze w twardej oprawie składa się z 5 części, czyli z zeszytów Detective Comics, o których wspomniałem przed chwilą, oraz kontynuacji powstałej w 1991 roku o tytule Full Circle. Komiks jest w obwolucie. Jeżeli zdejmiemy obwolutę, mamy pod spodem taką podwójną okładkę, znaczy dwustronicową okładkę, czyli w ten sposób się ona prezentuje. I teraz tak, za scenariusz odpowiada Mike W. Barr, natomiast jeśli chodzi o rysunki, to pierwszy zeszyt zilustrowany jest przez niejakiego Alana Davisa. Nie spotkałem się wcześniej z tym twórcą. Natomiast jego kreska jest bardzo typowa dla komiksów lat 80. i 90. Według mnie niczym szczególnym się nie wyróżnia. Tak to tutaj wygląda. Ta kreska jest dosyć statyczna. Natomiast no, zeszyt drugi i trzeci to Todd McFarlane, drugi, trzeci i czwarty, przepraszam. To z kolei Todd McFarlane w etapie swojej kariery rysownika, we wczesnym etapie. No widać to na pierwszy rzut oka, bo jego rysunki nie są jeszcze tak specyficzne, jakie były w Spider-Manie czy Spawnie. Ludzie tutaj Ludzie tutaj mają jeszcze takie całkiem w miarę realistyczne twarze, czyli nie ma tych takich, jak to się często określa, kartofli, tych takich karykaturalnych twarzy, jakie później rysował Todd w Spider-Manie czy w Spawnie. No i one wyglądają całkiem fajnie na tle dość statycznej kreski Davisa. Tutaj kreska Todda sprawia z kolei, że kadry są bardziej dynamiczne, no i jednocześnie w porównaniu do tego, co w pierwszym zeszycie zaprezentował Davis, walki są bardziej krwawe, brutalne. Trochę to swoją drogą dziwne, bo nie dodaje to komiksowi typowego dla Batmana z lat późniejszych mroku. No raczej upodabnia go do Spawna i momentami fabuła zmienia się w zwykłą rozpierduchę. O czym jest historia? Mamy tu Batmana, który już zdążył zdobyć zaufanie policji, o czym Gordon na pierwszych stronach komiksu informuje w telewizji. Tymczasem Bruce za pośrednictwem dr Leslie Tompkins poznaje niejaką Rachel Caspian. Bardzo szybko, wręcz ekspresowo rodzi się między nimi uczucie, dosłownie ze strony na stronę. Tutaj na jednym kadrze Bruce całuje tą Rachel niespodziewanie, zaś na następnej stronie są już zakochaną w sobie do szaleństwa parą. Cholernie to głupie i niesamowicie uproszczone, ale należy pamiętać, z jakiego okresu jest to komiks. No i pewne bzdurki i rozwiązania fabularne musimy przełknąć, bo są one niejako wpisane w styl komiksów tamtych lat. Dowiadujemy się również o antybohaterze. O antybohaterze, który działał w Gotham przed pojawieniem się Batmana. Tyle, że działał bardziej jak Punisher, likwidując złoczyńców bez litości, a także niewinne osoby, które dla tych przestępców często przez nich zmuszone pracowały. No i co ciekawe, postać Reapera, bo tak się on nazywa, posłużyła za inspirację twórcom animacji Batman Mask of Phantasm, no gdzie właśnie Phantasm jest wzorowany na postaci Reapera. Ten tajemniczy antybohater powraca do Gotham i jego drogi krzyżują się z Gackiem, a ponieważ każdy z nich ma inne spojrzenie na to, jak powinno się walczyć ze zbrodnią, no dochodzi do walki, w której Batman zostaje srogo obity, tak srogo, że decyduje się na coś, co dla dzisiejszych czytelników przygód Nietoperza jest nie do pomyślenia. Bruce tutaj, widząc, jaką rzeźnię robi w Gotham Reaper, no, jak wielkim jest zagrożeniem, decyduje się na użycie w walce z nim broni palnej. Będzie musiał się też sprzymierzyć z gangsterami, na których to Reaper poluje. No a ci jako partnera w walce wyznaczą mu, zgadnijcie kogo? Joe Chilla. Nie będę wam... Joe Chilla, tego Joe Chilla, który zabił rodziców Bruce'a. I ja nie będę Wam zdradzał, co wydarzy się dalej, pomimo że komiks ma, tak, pomimo że ta historia ma ponad 30 lat, nie została dotąd wydana w Polsce, no i pewnie niewiele osób zdążyło ją przeczytać, dlatego też, znaczy do czego zachęcam, no ale dlatego nie będę tutaj spoilował, może ktoś kiedyś ten komiks wydał, a z kolei wydaje mi się, że jest właśnie dużo osób, które go nie czytały, więc nie będę tutaj rzucał spoilerami, po prostu lepiej przeczytać komiks i samemu się przekonać, jak to wygląda, do czego zachęcam, no ale dlaczego, to powiem nieco później. I teraz tak, za co lubię ten komiks? Czyta się go lekko, szybko, jest pozbawiony zbędnych dłużyzn, akcja toczy się dość wartko. No i tutaj mimo czasów, w jakich historia powstała, no nie jest ona tak infantylna jak wiele innych z tego okresu. Ciekawie jest nakreślona relacja Batmana z zabójcą jego rodziców. Z jednej strony Bruce ma ochotę pomścić śmierć Thomasa i Marty, a z drugiej, chcąc nie chcąc, no muszą z Chillem współdziałać, żeby wyeliminować zagrożenie, jakim jest Reaper. Kolejnym plusem jest kreska Todda. Tutaj, jeżeli, co powiedzieć o kresce Todda? No jest, tak jak mówiłem, jest ona dynamiczna. Jest to też taka kreska, jakiej w wydanych w Polsce komiksach nie widzieliśmy, więc dla polskich czytelników niewątpliwie coś nowego. No i całkiem fajnie jest też ukazane, jak czuje się Bruce, który zdaje sobie sprawę, że aby pokonać Reapera, musi posunąć się do rzeczy, których ani on, ani jego ukochana Rachel nie będą w stanie zapomnieć, a ona jemu wybaczyć. No niestety komiks nie jest pozbawiony wad, mimo że całkiem fajnie się go czyta, to jednak razi dość prosta i miałka fabułka. Tożsamość antagonisty jest według mnie wyjawiona stanowczo za szybko, przez co no później mamy już niewiele ponad zwykłe napieprzanie się Batmana z Reaperem. Dodatkowo rysunki Davisa i McFarlane'a strasznie kontrastują ze sobą i do siebie nie pasują zupełnie. Sprawia to, że ma się wrażenie, że zeszyty od drugiego do czwartego są jakby oderwane od pierwszego, który rysował Davis. No zobaczcie, tutaj jest, tak jak mówię, no bardzo tak spokojnie, statycznie. Widzicie, no niewiele się tutaj jakby, no nie ma tej dynamiki, która jest w rysunkach Todda McFarlane'a. Także, no tak jak mówię, o widzicie, no, Todd rysujesz też, te jego rysunki przedstawiają te walki bardziej krwawo, bardziej tak brutalnie. No mimo wszystko jednak chciałbym polecić Wam zapoznanie się z tym komiksem. No nie dlatego, że jest dobry, ale na zasadzie ciekawostki, coś takiego czegoś innego, do czego fani Batmana nie są przyzwyczajeni. No i to w tym komiksie Batman będzie latał z bronią palną, to tutaj będzie Latał walczył wymachując czymś na kształt kosy. To w końcu tutaj będziemy mieli ostateczne rozwiązanie kwestii zabójcy rodziców Wayne'a w erze sprzed New 52. No i to tutaj możemy zapoznać się z wczesną kreską Todda McFarlane'a, no jakiej, tak jak już mówiłem, w komiksach wydanych w Polsce nie widzieliśmy. Okej. I teraz tak, kolejną historią, czekajcie, ja tylko sobie sprawdzę. Tak, kolejną historią wydaną, znaczy jaka zawiera się w tym wydaniu, jest kontynuacja. Powstała w 1991 roku pod tytułem Full Circle. Tutaj znowu rysuje Davis, za scenariusz odpowiada ponownie Barr. Nie zdradzę, o czym jest ten one-shot, bo zaspoilowałbym wam zakończenie roku drugiego. Powiem tylko, że jest fajnym domknięciem historii i zamyka całość w klamrę, pomimo iż tak jak Year Two, no nie jest to historia pozbawiona wad i mogących razić bzdurek. Komiks możecie kupić na eBayu. Cena okładkowa to niecałe $30, 29,99. W polskich internetach można też znaleźć fanowskie tłumaczenie tej historii. W samej historii Year Two bez kontynuacji, no ale ponieważ jest to zrobione nieoficjalnie przez fanów, nie będę, więc dlatego nie będę Wam podawał tutaj namiarów. Jak chcecie, znajdziecie sami. No i w porównaniu do roku pierwszego Franka Millera Year Two wypada bardzo blado, jednak warto zapoznać się z tą historią, no z przyczyn, które podałem wcześniej. Także tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. A jeśli podoba Wam się to, co nagrywam, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Możecie też rozważyć wsparcie mnie finansowo. Link macie w opisie. Raz jeszcze pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Cześć.